Siema, siema, witajcie w naszej nowej serii filmików z Energylandii. Będą to filmy jedna atrakcja versus inna i pierwszy wagonik versus ostatni. Dajcie znać w komentarzach, jakie atrakcje chcecie ze sobą zestawić. Tymczasem ja zapraszam Was do oglądania i na sam początek zaczynamy od Zadry. Pierwszy wagonik versus ostatni. Dajcie znać w komentarzach też, który Wy wagonik wolicie. Pierwszy czy ostatni.
Chyba że na Abyssusa jeszcze zdążymy, bo jest bliżej. Abyssusa niebieskiego. Ale jakby kolesnikowka wzięła i przy tym hamowaniu, to jeszcze ci ich tam w drugim rzędzie by oberwali. Nie mów, że nie.
Siła w momencie,
Jakoś ciepło się zrobiło. Tak. Tam drugi skład stoi. Patrz, narobiło się ludzi, jeszcze znaleźli się.
A teraz ty się oszukałeś mnie.
I łeb, kurwa, ty chuj.